Jak zmartwychwstaną zmarli? Co to znaczy zmartwychwstać? W śmierci, będącej rozdzieleniem duszy i ciała, ciało człowieka ulega zniszczeniu, podczas gdy jego dusza idzie na spotkanie z Bogiem, chociaż trwa w oczekiwaniu na ponowne zjednoczenie ze swoim uwielbionym ciałem. Bóg w swojej wszechmocy przywróci ostatecznie naszym ciałom niezniszczalne życie, jednocząc je z naszymi duszami mocą zmartwychwstania Jezusa. Kto zmartwychwstanie? Wszyscy ludzie, którzy umarli. Ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. W jaki sposób? Chrystus zmartwychwstał w swoim własnym ciele. Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Nie powrócił on jednak do życia ziemskiego. Tak samo w nim wszyscy zmartwychwstaną we własnych ciałach, które mają teraz, ale to ciało będzie przekształcone w chwalebne ciało, w ciało duchowe. Lecz powie ktoś, a jak zmartwychwstają umarli? W jakim ukazują się ciele? O niemądry, przecież to, co siejesz, nie ożyje, jeżeli wcześniej nie obumrze. To, co zasiewasz, nie jest od razu ciałem, którym ma się stać potem, lecz zwykłym ziarnem. Zasiewa się zniszczalne, powstaje zaś niezniszczalne. Trzeba, żeby to, co zniszczalne, przyodziało się w niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przyodziało się w nieśmiertelność. To, w jaki sposób nastąpi zmartwychwstanie, przekracza naszą wyobraźnię i nasze rozumienie. Jest dostępne tylko w wierze. Udział w Eucharystii daje nam zadatek przemienienia naszego ciała przez Chrystusa. Podobnie jak ziemski chleb dzięki wezwaniu Boga nie jest już zwykłym chlebem, ale Eucharystią składającą się z dwóch elementów, ziemskiego i niebieskiego, tak również my, przyjmując Eucharystię, wyzbywamy się zniszczalności, ponieważ mamy nadzieję zmartwychwstania. Kiedy? W sposób definitywny w dniu ostatecznym, na końcu świata. Istotnie, zmartwychwstanie zmarłych jest wewnętrznie złączone z powtórnym przyjściem, paruzją Chrystusa. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Zmartwychwstali z Chrystusem.
Jeśli jest prawdą, że Chrystus wskrzesi nas w dniu ostatecznym, to jest także prawdą, że w pewien sposób już jesteśmy wskrzeszeni z Chrystusem. Istotnie, dzięki Duchowi Świętemu życie chrześcijańskie już na ziemi jest uczestniczeniem w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Razem z Nim pogrzebani w chrzcie, razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. Jeśliście więc razem z Chrystusem powstali z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus zasiadający po prawicy Boga. Wierzący, zjednoczeni przez chrzest z Chrystusem, uczestniczą już w sposób rzeczywisty w niebieskim życiu Chrystusa zmartwychwstałego, ale to życie pozostaje ukryte z Chrystusem w Bogu. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Karmieni Jego ciałem w Eucharystii, należymy już do ciała Chrystusa. Gdy zmartwychwstaniemy w dniu ostatecznym, razem z Nim ukażemy się w chwale. W oczekiwaniu na ten dzień ciało i dusza wierzącego uczestniczy już w godności należenia do Chrystusa. Wynika z tego konieczność szacunku dla własnego ciała, a także dla ciała drugiego człowieka, szczególnie gdy cierpi. Ciało jest dla Pana, a Pan dla ciała. Bóg zaś i Pana wskrzesił i nas również swą mocą wskrzesi z martwych. Czyż nie wiecie, że ciała wasze są członkami Chrystusa? Nie należycie do samych siebie. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Dzisiaj komentarz mógłby być jednozdaniowy. Im mniej rozumiesz, im mniejszą masz wyobraźnię dotyczącą zmartwychwstania, tym bardziej sięgaj po Eucharystię, tym bardziej w Eucharystii się zanurzaj, tym bardziej z niej korzystaj, tym bardziej patrz na Chrystusa obecnego w swoim ciele i w swojej krwi. Bo to udział w Eucharystii daje nam zadatek przemienienia naszego ciała przez Chrystusa. To tam stajemy się niezniszczalni. To tam wyzbywamy się tego, co jest w nas zniszczalne. I to jest chyba jedyna recepta, jedyna droga, jedyna sensowna rada dla nas. Tak naprawdę przekraczająca tylko to myślenie o zmartwychwstaniu, ale dotycząca całej naszej wiary. Im mniej wiem, im mniej rozumiem, tym bardziej potrzebuję Eucharystii. To nie znaczy, że nie mam się uczyć, nie mam się formować, nie mam się edukować, nie mam czytać, nie mam rozmawiać z ludźmi. Nie o to chodzi i mam nadzieję, że to wiecie, że nie o to chodzi. Ale źródło jest tylko jedno. Mówi się czasami, że im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. To może my to zmieńmy. Im mniej wiesz, tym bardziej wiesz. <laughs> Tym bardziej wiesz i idź na Eucharystię.